Siemanko, cześć. W tym materiale pokażę Wam, o co chodzi z tymi Fortbyte'ami. Mamy do odblokowania w tym filmie dwie sztuki. Jedno to jest na ekranie wczytywania, mamy znaleźć punkcik, a do drugiego musimy użyć tego nowego skinu Kogut, który jest w karnecie bojowym za pierwszy stage. I w pierwszej lokalizacji musimy lecieć dokładnie w to miejsce, które teraz widzicie, jest to pustynna część mapy. Tutaj macie mapkę, gdzie to jest, bo wcześniej nie przybliżyłem. A jak już to odbierzecie z tego Toytoja, całego tego Fortbyte'a, używacie tego dokładnie skina, którego mam teraz na sobie. To jest ten, mówię, tak jak mówiłem, to jest kogut z pierwszego levelu karnetu. I lecicie nie tutaj, gdzie ja pokazałem, ale to jest właśnie na tej wysepce. Obok tego już gościa, który tutaj stoi. Odbieracie sobie tym właśnie skinem tego Fortbyte'a. I pamiętajcie, musicie mieć tego skina założonego na sobie, bo inaczej wam nie zaliczy. I to by było na tyle ode mnie. Jeśli materiał wam się podobał, łapeczka w górę, subskrypcja na kanale, a ja się z wami żegnam. Siemaneczko, cześć!